A co tam zobaczyła, że tak szczeka, co? Co to tam się dzieje? Co gołębia zobaczyła na dachu? Kiedyś to na kota szczekali, teraz na gołębie, to ja nie rozumiem. Dobra, chciałem ja tutaj, witajcie, film nagrać wam. Patrzcie, co ja tutaj mam. To są, jak widać, pomidory, tak? Zielone, już one nam nie dojrzeją. No ale możemy zrobić taki stary babciowy jest sposób na to, żeby je przechowywać, żeby one nam dojrzały i żeby jeszcze je spożytkować. Także będziemy brali takie zielone pomidory i pakowali je w gazetę. O, każdy będziemy zawijać oddzielnie w gazetę i wkładać sobie do pudełka i czekać, aż sobie spokojnie one dojrzeją. Kiedyś to były lepsze gazety, o takie Trybuna Ludu, jak ktoś nie miał do ubikacji albo właśnie do takich pomidorów, to, to do tego się ta gazeta nadawała. Teraz trochę inne czasy mamy, o to z kibla yy, gazeta, także będziemy pakować. Może zaraz zapakujemy i pokażę wam, jak to wygląda. Także o, bierzemy taką gazetę, pomidora zielonego i sobie go zawijamy. I cała mycyja, jak to można powiedzieć. Dobrze, gazeta jest taka dosyć gruba, także zda zadanie. Teraz nie, nie, nie ma problemu, żeby takie gazety właśnie pozyskać. Bardzo są ogólnie dostępne za darmo, czyli za, w dobrej cenie, bo to do tego właśnie ten papier się ogólnie nadaje najlepiej. Kiedyś te czarno-białe były w ogóle fajniejsze. No ale teraz to takie czasy, że to wszystko musi być kolorowe, się świecić. I to właśnie o to chodzi. Że warto takie gazety mieć, bo od czasu do czasu mogą się przydać właśnie do takich celów, że polecam zbierać jak, jak dają gdzieś, rozdają, to brać, bo na pewno się przyda. Do tej drugiej rzeczy, o której mówiłem, że tam jak za komuny nie było papieru do wycierania tam wiadomo czego, to dobrze było właśnie mieć taką Trybunę Ludu, taką komunistyczną gazetę, bo to właśnie te gazety do tego najbardziej się nadawały. Były dosyć tanie i bardzo dostępne. Tak samo syndromem naszych czasów jest to, że mamy takie gazety i one są tu bardzo łatwo dostępne. Także korzystajcie, chodźcie do tych sklepów różnych, czy to Bezdomka, czy Kibl, czy inne jakieś tam Kupoland. Ogólnie to nazwy takie same mówią, że to mogłyby się te gazety przydać do właśnie wycierania, ale jest problem, bo potrafią być takie za, za, może za śliskie, także że poślizg by był, także do tego raczej nie, ale pomidorki y, zawijamy jak najbardziej i powinny się nam pięknie przechowywać, od czasu do czasu zajrzeć, poszukać i coś się znajdzie na pewno dojrzały. I w ten sposób będziemy mieli pomidory do późnej jesieni dostępne. Swoje własne, te zielone, które by poszły na zmarnowanie, jeżeli by zostały na krzaku. Także używajcie gazet, pakujcie pomidorki i przechowujcie. Pozdrawiam Was i cześć.